Powiedział, a, małpka everyone. Dzień dobry. Jak wam mija dzień, gangusie? Wszystko dobrze. U mnie w Krakowie słońce, ładna pogoda i kilka stopni ciepła. Zaczyna się weekend. Byłam dzisiaj u lekarza, zrobiłam prześwietlenie nogi, bo upadłam na lodzie dwa dni temu. Na szczęście okazało się, że to nie jest złamanie, tylko stłuczenie. Od razu lepiej się poczułam. Chociaż mam problemy z chodzeniem. W czasie weekendu planuję zrobić tylko jednego live'a, w niedzielę, dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina od dwudziestej pierwszej trzydzieści do pierwszej zapraszam na platformę Kick. w kropka kick kropka com ukośnik Ela Gawin Knaga. Dzisiaj jest piątek, niestety nie mogę dzisiaj zrobić live, a mam dzisiaj w ciągu dnia dużo pracy, muszę zrealizować ważne zlecenie fotograficzne, które dostałam dla mojej firmy. Pomoże mi kolega fotograf. Późno wrócę do domu. Przepraszam. Nadrobimy to. Odpocznijcie ode mnie, kochani widzowie, uśmiechnięta twarz. Życzę wszystkim miłego dnia. Będę do was zaglądać.